Hej, witajcie, ja jestem Siejson, to jest kolejny odcineczek na temat GTA. Niestety tym razem nie na GTA 6, ponieważ nie ma za bardzo nowych przecieków ostatnio. Wynika to z tego, że Rockstar mocno nagłaśnia sprawę GTA Remaster, gta 5 Remaster. Jak mówią media, czy media, co mówi internet, to po prostu remaster ma trafić, jak wiemy, tylko i wyłącznie na PlayStation 5 i Xboxa Series X, czyli po prostu nową generację, oraz ma trafić na PC-ty, ale jeszcze nie wiemy, czy to ma być darmowy patch, czy to ma być coś do kupienia, na przykład, nie wiem, za 5 dych, za 150 zł jako osobna gra, czyli kupimy po prostu sobie, nie wiem, GTA 5 Remaster lub GTA Online Remaster jako osobną grę. Coś podobnego jak mieliśmy w przypadku Red Dead Online. Moim zdaniem jest to fajna sprawa, jeszcze jak cena będzie dość przystępna, bo jak wiemy, samo GTA było parę razy darmo, już jeszcze parę razy raz było za darmo, ale dość często można je wyrwać za około 50 zł na przecenach na Steamie, czy na jakichś innych stronach, czy w sumie na samej stronie Rockstar Games, Social Club. I właśnie niedawno jeden z użytkowników, graczy, stwierdził, że GTA za długo się wczytuje i postanowił temat przebadać. No i się okazało, że skrócił czas ładowania nawet o 70% i Rockstar za to mu podziękowało. Właśnie gracz, który naprawił, dostał podziękowania od Rockstara i w najbliższym czasie będzie aktualizacja. Jeszcze nie wiadomo kiedy, na chwilę obecną jak to nagrywam, może już wiadomo, ale jak ktoś nie był w temacie, to na początku marca pewien użytkownik na GitHubie, to jest taka jakby strona z takimi właśnie różnymi modami, można powiedzieć, użytkownik nazywał się TO, czy bardziej 0 ST, czyli można powiedzieć, że to Toast po prostu. Odkrył, że skrócenie czasu ładowania można skrócić o nawet 70%. Wynika to z tego, że po prostu gra wykorzystywała tylko jeden rdzeń procesora. Może w chwili publikacji miało to sens, ponieważ GTA wychodziło co prawda w 2013 roku i wtedy standardem były 4-rdzeniowe procesory, a nie teraz jakie są 8, nawet 12, 10-rdzeniowe. Na chwilę obecną standardem jest 6 i powoli 8 rdzeni i dlatego gra nie jest po to zoptymalizowana, żeby wykorzystywała dwa rdzenie, nie wiecie, o co chodzi. Zresztą GTA 5 ma mega dobrą optymalizację, czego nie można było powiedzieć w poprzedniej części i dlatego chodzi też dobrze na starszych komputerach. Nie wiadomo, jak będzie po aktualizacji typu remasterze. Może w remasterze to będzie działało mega dużo lepiej, kto wie, zobaczymy. Bo mimo tego, że macie mega dobre procesory, mega szybkie dyski, no to wiecie, jak wygląda czas ładowania chyba, nie? No bo każdy z was gra. Jak macie SSD, no to jednak idzie dużo szybciej. Jak nie macie, to trwa troszeczkę dłużej.
No i tak dla właśnie tutaj takie techniczne rzeczy to jest to, że on przeprowadził szczegółową analizę, co mogłoby to powodować. No i stwierdził, że wąskim gardłem właśnie procesor, który wykorzystuje tylko jeden wątek do uruchomienia GTA Online. No i sam ocenił, że taka naprawa gry, że tak to mogę powiedzieć, nie powinna deweloperom zająć więcej niż jednego dnia. W rzeczywistości zajął troszeczkę więcej czasu Rockstarowi, ale i powiedzieli, że właśnie dzięki odkryciu tego użytkownika było trafne, że dobrze to zaweryfikował i oni to naprawią w najbliższym czasie. No i tam po dokładnym dochodzeniu możemy stwierdzić, że gracz faktycznie ujawnił aspekt kodu związany z czasem ładowania gry, czy tam właśnie wersji online, który można było ulepszyć. No i firma podała w oświadczeniu, że w wyniku tych dochodzeń wprowadzili pewne zmiany, które zostaną wprowadzone w najbliższej aktualizacji tytułu, czy po prostu GTA. Nie wiadomo, czy w ogóle będzie taki update typu, że to będzie powiedzmy do pobrania 1 giga, czy tam powiedzmy ileś mega. Może też to być tak, że sama ta jakby aktualizacja pobierze się nam w tle podczas grania online, tak jak mamy często powiedzmy z jakimiś tam bugami, jak to Rockstar robi. To jest normalny zabieg z tego co wiem, chociaż specjalistą od gier nie jestem. I tu taka ciekawostka, wkrótce po tym jak Rockstar opublikował ten post, było to przedwczoraj, jak ja to nagrywam. Znaczy inaczej, jak ja to nagrywam, to było wczoraj, a jak wy to oglądacie, pewnie to będzie przedwczoraj. I wkrótce po tym jak Rockstar powiedział o tym, że trwają prace nad tym, to użytkownik Nisunku Toast dostał w IRL, czyli rzeczywistości, podobno 10 tysięcy dolarów, czyli jakieś na polskie, myślę, że to jest 50-40 tysięcy złotych. Jak to sam Take-Two stwierdziło, zwykle takie kwoty są zarezerwowane dla osób, które odnajdują jakieś błędy z bezpieczeństwem lub prywatnością gier online Rockstara, ale studio zrobiło wyjątek i dało po prostu temu chłopakowi te pieniądze, ponieważ jak wiemy, no jak wczytuje się gra 10 minut, a 5 minut to jest spora różnica, a podejrzewam, że jak ktoś ma, tak jak ja na przykład dysk NVMe, który jest dość szybki, dość wielordzeniowy procesor, to takie wczytywanie powinno się skrócić nawet do 3 minut od startu. Znaczy obecnie trwa 5 minut, czyli tak na to wychodzi, że 2 minuty. To by było dość ciekawe, ponieważ na przykład FiveM wczytuje się w mgnieniu oka, gdzie powiedzmy taki GTA się wczytuje wieki. Pomijając fakt, że to na przykład grałem najnowszego koda, który sama gra waży 150 giga i załączanie mapy online czy fabularnej zajmowało mi około 20 sekund, a i tak widziałem, że gra nie była w pełni zoptymalizowana pod te dyski. Jak to sprawdzić? Wchodzicie sobie choćby w menedżer zadań, odpalacie na drugim ekranie. Na przykład taki dysk NVMe, który ja posiadam, ma prędkość odczytu nawet do 7 GB, a tam maksymalnie pokazywał powiedzmy 200 MB. Także to jest z tego wynika optymalizacja. Rozumiem, to się nie opłaca twórcom, no bo mało kto ma takie dyski, w ogóle mało kto ma PCI 4.0 w komputerze, bo jak wiemy, no niestety Intel tego jeszcze nie wprowadził. Chyba że już wprowadził, ja też na bieżąco aż tak nie jestem. Wiem, że o tym była spora, tak jakby haja w Intel, czy jak to powiem, no bo jednak byli trochę po tyłu, a zresztą co ja tu bym mówił, ja się tym nie znam aż tak dobrze, dlatego sorry, jak coś pomyliłem.
Ja wiem tylko jak pływałem do siebie po prostu. I także to było na tyle. Jak macie jakieś tutaj ciekawostki na temat tego, to piszcie. Postaram coś się poszukać na temat tego update'u online, na tego remastera do normalnego GTA, na PC to w sensie o tym chodzi. I powiem coś o tym więcej w najbliższym czasie, bo powiem, interesuje mnie to, jak na razie konsoli nie mam, ciągle ją zbieram na live'ach na moim drugim kanale. Jakby ktoś chciał mnie wspomóc, to zapraszam na drugi kanał. Oczywiście potem podziękuję każdemu, kto mnie wesprze każdą złotówką, że tak to powiem. No i na tym filmie powiem, kto mi tę konsolę zasponsorował po prostu, nie? Wiecie, o co chodzi. Także dzięki bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnych ciekawostkach, przeciekach z GTA. Czy to GTA będzie 5, czy to będzie GTA 6, czy to z GTA 5 przecieki, no to wiecie, już trochę za późno. Jeżeli chodzi o coś może o ten remastera, to wam coś więcej powiem. Może nawet zrobimy jakiś teścik na tym kanale, jak wygląda wczytywanie teraz, a wyglądało kiedyś. Także co, subskrybujcie kanał, być na bieżąco. Polecam jeszcze naszego Discorda i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!